Witam serdecznie w odcinku siódmym Superdom. I dzisiaj będziemy robili nową kopalnię. Zabiorę drabinki z tamtej. Nie ma co marnować. Hmm. Hmm. Dobra, ja może wyjdę. Ziemię wezmę, żeby wyjść stąd. No. I niszczę wszystko. Ja się zbiera szybko, więc się nie namęczę. No. Zakopię tą brzydką. Dobra. I teraz idziemy robić drugą w domku. Hmm, wejście jest tu, więc zejście zrobię tam. Już sobie zaplanowałem. Schody oczywiście. Dobra, i jak to jest? Hmm. Dobra, tutaj. Na łopaty nie mam. Ja za chwilę wracam. Dobra, już jestem. Co ja miałem zrobić? Aha, łopatę. Łopata, łopata. Super, nie mam jakiej zrobić. Super. Albo tworzę sobie drzwi, co to tam. O, szara owca. Super. Chodź tu. Ninja! Wahahaha. Co uciekasz ty? Nożem cię. No. Dobra. Jest. O, drabinki jeszcze. O, ile ja ich tu mam. Dawaj jajko. Dawaj jajko. Rzucę sobie. Dawaj. Jajko. Ty brzydka. Dobra, tam. Lecimy dalej.
A, trzeba dół zrobić jeszcze. Wspomniałem o dole. Dobra, to mam w dupie z tym. Łopata, łopata. Mm. Dwie łopaty. Dobra. Zaczynało się tu. Dwa tutaj. I dwa tutaj, dobra. Hmm, zaświecę sobie coś. No, a nawet tutaj. No. Schody. Hmm. Jak tam... Albo zrobię. Nie, zrobię, zrobię. Dobra, zrobię. E, drewno. Chyba tak. Dobra, niech, niechaj będzie tak. Hmm, źle coś, ale dobra. Zobaczymy. A, są chyba trzy tutaj. No. Trzy są tutaj. No, w sensie, że jeden, dwa, trzy. O. I w tym miejscu już trawkę dam. No. Aha. I jeszcze obraz. A się da złączyć? O. Dobra. Dawać obraz. W sumie lepszy ten, ale... Dobra. W tym będzie ten obraz. I robimy wszystko. Zrobię sobie jakoś... Um, sześć na trzy? Nie. Dobra. Dwa na pewno w tą. Dwa w tą.
No to ja zrobię to i włączę frapsa. Narka. I dobra, zrobiłem już. Kopalnię zrobię sobie no tutaj. Chwila, bo ujada pies. Dobra, już się ogarnął. Zawsze robię trzy na trzy na trzy. I jeszcze jedno. Szybciej, szybciej, szybciej. Dobra. I tak, drabinkę robię tutaj, a światło z tej strony. Dobra, światło numer jeden. I jedziemy na dół. <clears throat> Dobra. Drabinki. Mhm. Nie, nie wiem, co mam mówić, schodząc w dół i słysząc szkieleta. Hmm, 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 hmm. Szkielety są brzydkie. Dobra, tam. Brzydkie brzydale. Oj, właśnie o brzydkich brzydalach mówiąc. Ła. What the fuck is that? O, z drugiej. A to dwa brzydale. Oj, creeper, o, w... Dwa. Mamo. Hmm. Chyba się nie obrazicie. E, nie to. Hem, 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 hem. Ładuj się, ładuj się, ładuj się, ładuj się. Chyba się nie obrazicie, jak zniszczę je w ten sposób. <laughs> Mm, dobra, już normal. Bo nie mam miecza, nie mam nic, nie mam żarcia. Nie miałem z nimi szans nawet. Dwa szkielety i ogórek. Zielony ogórek. Nie, ogórek, ogórek, ogórek. Zielony ma garniturek. O, lawa, super. O, żelazo. Jeszcze lepiej. A ja chcę węgiel.
Dobra, żelazo. A. Hmm. Lawa. A węgla nie ma. Jakoś tam zejdę, nie wiem jak. Może być tak? O, węgiel, dobra. Już przeżyję. Hmm, niam, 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 niam. Ile węgla, o Jezu. Dobra. No to tak, yy, zapraszam do subskrybowania, o. <laughs> Trzeba wykorzystać wolny czas, jak nic nie mówię. Dobra. Idę tam. Nie będę was marnował, chodź tu. No. No to ja se już go sam zbiorę, żeby nie było nudno. Dobra, i już zebrałem. Mogę wracać. Jestem z siebie dumny, że zebrałem węgiel. No, żelazo, super. Oj, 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 oj. Zanosi się na dużą jaskinię. No to fajnie. Żelazo już tam zbiorę przy was, no bo żelazo jest fajne. No, dobra. Żebym się nie zgubił. Dobra, tam, na hardcora. Oj, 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 ogromna jaskinia. Wielgaśna. Dobra, zaznaczę, że domek jest tam. Mhm. Zaraz wracam. Dobra, już jestem. Proch, zaraz biorę. No. Jak się zgaszało wodę. Dobra. Diament, diament. E, z, za nisko, e, za wysoko. Żeby diament jeszcze był. Tu sobie idę. <laughs> Dobra, wchodzę tam gdzieś.
Ogromna jaskinia. O Jezu. No, zombie super, zabiję go. Chodź tu, przydalu. Chodź tu. No, na górze się schował. Zaraz mi zleci na twarz. Dobra, tam w dupie z nim. Chodź tu. Haha, zbloczył się lamus. Ale lama. Zakończę siódmy odcinek na tej lamie. Do zobaczenia, zapraszam do subskrypcji. Bye bye.
Margolciu, zaśpiewaj mi coś.
Dobrze, to będzie piosenka z ogonkiem.
Z ogonkiem?
Wiewiórka i lisek i zając futrzane ogonki mają. Tylko biedronka nie ma ogonka, nie ma ogonka biedronka. Tylko biedronka nie ma ogonka, nie ma ogonka biedronka. Koguty, bociany i wrony pierzaste mają ogony. Tylko biedronka nie ma ogonka, nie ma ogonka biedronka. Tylko biedronka nie ma ogonka, nie ma ogonka biedronka. Wieloryb, krokodyl i ryba. Shut the fuck up!